Cześć, tutaj Dan Ok. Witam w kolejnym odcinku z mojej serii Enlisted. Tym razem zapraszam Was w inny rejon, a konkretnie do kampanii berlińskiej, w której to poprowadzimy wojska niemieckie przeciwko armii sowieckiej. Zobaczmy, jak nam to pójdzie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Nie zapomnijcie oczywiście o pozostawieniu łapki w górę oraz suba, jeśli rzeczywiście przypadnie Wam on do gustu. Tymczasem zaraz dokonamy wyboru kampanii. Jak pamiętacie z poprzednich moich części, grając w Enlisted nie gram na koncie premium, nie posiadam także żadnych wykupionych jednostek premiów. Mimo to bawię się całkiem dobrze i do czego również Was namawiam. Mam nadzieję, że przyjdzie nam się kiedyś spotkać wspólnie na polu bitwy, czy to w jednej drużynie, czy stając przeciw sobie. Życzę Wam w takim razie dobrej zabawy. W międzyczasie, oczekując na połączenie z serwerem, z mapą bitwy, mam okazję zarzucić okiem na jednostki, jakie są dostępne dla sił niemieckich w kampanii berlińskiej. Jest tego naprawdę multum. Super sprzęt, którego korzystanie naprawdę daje dużo frajdy w trakcie bitwy. No więc gorąco sami spróbujcie. O, mam połączenie z mapą. Super klimat Fosa Wschód w trybie inwazji. Bardzo fajna mapa, lubię ją. I zobaczmy, jak się przedstawia sytuacja. O, a więc mamy jako siły niemieckie zadanie wyprzeć Sowietów z tych pięciu punktów, zdobywając je. Zatem zapraszam na bitwę. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Tradycyjnie już zamierzam na początku wesprzeć nasz atak przy użyciu czołgu, w tym wypadku Pantery. Jak zapewne wiecie z moich poprzednich filmów, efektywne wsparcie pojazdem pancernym własnej drużyny daje naprawdę najlepsze skutki i daje dużą szansę na przyjmowanie tudzież obronę, w zależności od zadania, jakie przed nami stawia dana mapa konkretnych punktów i w, w ogólnym rozrachunku wygranie kolejnych bitew. Wsparcie ogniowe, pamiętajcie, jest bardzo ważne.
Our team started capturing a control point. The control point is ours. Move out to the next one.
Our forces are in position. Excellent. Move out to the next control point.
Our men are capturing the position. Our boys are capturing the position.
Our team started capturing a control point. We've already captured half the enemy positions. Continue the assault. Our forces are taking the control point. Come on, boys. There's just one control point left.
Our men are capturing the position.
Bitwa skończona. Progres, jak widać, jest. O, trzecie miejsce, nie jest źle. Mam nadzieję, że Wam się spodobała. I to oczywiście był na razie pierwszy odcinek z kampanii berlińskiej. W kolejnych postaram się pokazać inne mapy tej kampanii. Dajcie znać w komentarzach, czy też gracie w Enlisted i na jakim etapie jesteście i jak oceniacie tą grę. Jestem ciekaw waszej opinii. To by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, wasz czas. Trzymajcie się, pozdrawiam was do następnego razu. Cześć.